Pewnie znasz Zipper Sweater od PetiteKnit, ale czy wiesz, że na Ravelry jest projektów na suwak cała masa? A dzisiaj pokażę Ci moich ulubieńców. Cześć, ja jestem Ola i witam się z Wami na kanale Be My Turtle Workshop. Tak jak wspomniałam na początku, pierwszym swetrem na suwak, który zobaczyłam, był Zipper Sweater od PetiteKnit. Bardzo mi się ten projekt spodobał, w zasadzie od razu już miałam w głowie, że kiedyś go wydziergam. I mam nawet na niego włóczkę, bo kupiłam Cotton Merino i chciałam właśnie ten projekt zrobić, ale jeszcze nie zrobiłam ani próbki, ani nic takiego i też nie jestem do końca przekonana, czy to jest dobra włóczka właśnie do tego projektu, ale byłam ciekawa innych projektów na suwak, czy one są popularne, czy jest coś nowego, świeżego, fajnego i dlatego zaczęłam przeglądać Ravelry w poszukiwaniu inspiracji. Mam tych projektów całkiem sporo, myślę, że jeszcze nie przejrzałam wszystkiego, ale w sekcji ulubionych mam ponad 20 swetrów na suwak i dzisiaj chciałabym wybrać moich faworytów i pokazać Wam te, które spodobały mi się najbardziej. Zaczniemy od trzech swetrów, które spodobały mi się najbardziej, a może nawet nie tyle chodzi o to, co najbardziej mi się spodobały, ale po prostu do mnie najbardziej pasują i jest duża <laughs> szansa, że któryś z nich wydziergam. No chyba że jednak wrócę do projektu PetiteKnit. W zasadzie to plusem projektów właśnie od tej dziewiarki jest to, że one są na tyle dobrze rozpisane i tak dużo osób je robiło, że w momencie, kiedy ja mam jakiś moment zawahania, to po prostu wpisuję w internet to, czego nie potrafię zrobić, albo odpalam filmiki, które są na jej stronie i ten projekt idzie po prostu gładko i bezproblemowo. Ale z drugiej strony chciałabym też poznać nowe projektantki i ich styl pisania wzorów, więc może skuszę się na któryś z tych, który dzisiaj Wam pokażę. Na początek mamy Zipper Sweater od Le Pull. Jest to oversize'owy sweter z tym zamkiem takim niecałkowitym, tylko właśnie przy kołnierzu. Nie wiem, jak on się nazywa, 3/4 czy coś takiego. To oversize'owy, jak już wspomniałam, model w paski z kołnierzem i wygląda no po prostu wspaniale. Bardzo mi się podoba też ta wersja, która jest jakby na projekcie, jakby jest tym zdjęciem głównym, czyli połączenie zielonego i białego. Myślę, że ja dziergając ten sweter, jakby pasuje mi do niego jakieś takie nieoczywiste i szalone połączenie. Myślę, że fajnie mógłby wyglądać pomarańczowy z różowym, zielony z różowym albo zielony z fioletowym. Chociaż ja chyba zrobiłabym mniej szaloną wersję, bo w ostatnim czasie bardzo podoba mi się połączenie granatowego i brązu. Przy czym granatowego takiego dosyć ciemnego, a brązu takiego Takiego beżowo-brązowego. Prawda jest taka, że inspiracja do tych kolorów pochodzi z koszulki <laughs> mojego męża w paski i pomyślałam sobie, że ten sweter naprawdę by fajnie wyglądał właśnie w tym połączeniu kolorów. Ten sweterek jest dziergany na drutach 4 mm, próbka to 21 oczek, więc no taki standardowy, standardowy sweterek DK. Dla mnie jest to grubość włóczki chyba, no chyba mogę powiedzieć, że moja ulubiona, bo fajnie się to nosi, zarówno pod kurtkę, jak i w domu, gdzieś w pomieszczeniu. I na razie jest to mój faworyt, jeśli chodzi o te bluzy na suwak. Mimo tego, że kolejne propozycje też są bardzo kuszące, ale ten mi się spodobał ze względu na taki nowoczesny design. Chyba to właśnie mnie kupiło. W ogóle ta projektantka ma projekty właśnie takie, nie wiem czy nieoczywiste, czy po prostu bardzo interesujące. Jeśli jesteście ciekawi innych jej udziergów, to bardzo Wam polecam przejrzeć jej stronę na Ravelry. Koszt tego sweterka to 30 zł, a proponowaną włóczką jest wełniana włóczka od Hobbii. Hobbii Friends Wool.
Cześć, tu Ola z przyszłości. Ja już prawie kupiłam wzór na ten sweter, ale jak zaczęłam czytać opisy tych projektów, które już są zrobione, to trochę się rozmyśliłam, dlatego że ten sweter wymaga jakichś delikatnych modyfikacji, bo z tego, co czytałam, kołnierz tego swetra wychodzi bardzo ciasny, więc na razie się rozmyśliłam i może do niego kiedyś wrócę, bo mimo wszystko te projekty, które tam powstały i są na zdjęciach, no to wyglądają super, ale jednak w związku z tym, że trzeba je modyfikować, to na razie nie mam na to ochoty, bo będę sama też coś tam sobie projektować, a jak kupuję wzór, to fajnie, żeby już był sprawdzony. No, to tyle ode mnie.
Drugim moim ulubionym sweterkiem na suwak jest sweter od firmy Lana Grossa. Ogólnie dostęp do niego nie jest taki prosty, bo on był opublikowany w ich magazynie. Można ten wzór pobrać za darmo, ale jest on po niemiecku. Ale z drugiej strony w dzisiejszych czasach myślę, że to nie jest jakiś duży problem i tłumacz powinien sobie poradzić po prostu z przetłumaczeniem tego. Być może jest ta gazetka gdzieś dostępna i można ten wzór kupić i będzie tam wzór po angielsku, ale tak na pierwszy rzut oka nie znalazłam takiej informacji, tylko właśnie zaraz jak się wchodzi na stronę tego projektu, no to jest podane, że jest to darmowy projekt, ale tylko w języku niemieckim. Mimo tego bardzo mi się <laughs> podoba. Nie wiem, czy to byłby dobry wybór na pierwszy sweter z suwakiem, bo chciałabym jednak, żeby dosyć jasna była ta instrukcja, jeśli chodzi o wszywanie zamka, jak to powinno wyglądać. Ale mimo wszystko design tego swetra jest super, te kolorowe paski, które go przecinają, wyglądają bardzo fajnie. Wydaje mi się, że to jest ten Latvian Braid, a może to sprawdzę? A, no dobra, nie sprawdzę za bardzo, bo opis też jest po niemiecku.
<laughs> Ale tak mi się wydaje, że to może być ten Latvian Braid właśnie. Podoba mi się też to, że baza jest szara, a te łańcuszki mogą być kolorowe. To naprawdę daje pole do popisu i chętnie bym taki sweter miała w swojej szafie. Sweter jest dziergany raczej na drutach 6 mm, a do wykończeń użyte są druty 4 mm. Próbka to 18 oczek, a zaproponowaną włóczką jest Lana Grossa Bridget Number 2 i Lana Grossa Cool Merino. Tak jest na stronie Ravelry, ale to ta próbka 18 oczek, no to myślę, że to byłby Drops Nepal, tak bym obstawiała, że z tej włóczki taką próbkę da się osiągnąć. Trzeci mój faworyt to sweter na suwak strukturalny. Mi też bardzo się podoba ten zipper sweater od PetiteKnit Dagmar Zipper Sweater, ale tutaj znalazłam też bardzo ciekawą alternatywę, która super wygląda. Nazywa się ten sweterek <laughs> Drops Zip Sweater. Koszt tego wzoru to jest 46 zł około. Próbka to 22 oczka i jest to też podane połączenie włóczek, które ma nam dać włóczkę DK. We wzorze zaproponowana jest włóczka od firmy Gepard Garn i nazywa się ona Pure Lana Lu i Cashmere Lace. Ja tak trochę spoglądam od czasu do czasu w drugą stronę, bo mam na monitorze odpalone projekty, o których mówię, więc być może w kamerze to czasami dziwnie wygląda, ale wtedy czytam <laughs> stronę projektową, żeby więcej Wam opowiedzieć. Ten sweter bardzo przypadł mi do gustu ze względu na tą warkoczową strukturę. Jest taki inny, kurde, to chyba jedno z moich ulubionych słów, ale właśnie on jest taki trochę inny, bardzo ciekawy. Wydaje mi się, że pasuje do wielu stylizacji, do różnych spodni. Myślę, że na co dzień byłby to jeden z moich ulubionych swetrów, jeśli taki bym wydziergała. Kto wie, <laughs> może do tego dojdzie i zamiast klasycznego swetra wybiorę jakiś strukturalny. Chociaż strukturalnych swetrów na suwak mam Wam jeszcze do pokazania kilka, ale najpierw pokażę Wam projekt, który trochę mnie zaskoczył. Być może nie jest to projekt, który w niedalekiej przyszłości wydziergam, ale jest to bardzo ciekawa inspiracja. Sweterek nazywa się Mimosa i jest autorstwa Kosil Knits. Bardzo mnie zaciekawił, dlatego że ma suwak i ma kołnierzyk, bardzo fajne detale w kontrastowym kolorze i dosyć ciekawą strukturę. Problem jest też taki, że nie jestem pewna, czy jest on w języku angielskim. Cała strona, w sensie opis projektu jest po angielsku, ale w językach na tej stronie jakby opisującej projekt na Ravelry jest informacja, że język jest koreański i nie ma informacji o tym, czy jest ten wzór po angielsku. Sweter jest dziergany na czwóreczkach, czyli też DK, a zaproponowana włóczka to włóczka, której nigdy nie słyszałam i nazywa się Somsom Knit Być może jest to jakaś koreańska firma, nie mam pojęcia, ale raczej no nie widziałam po prostu nigdzie takiej włóczki. Niestety ten sweterek ma tylko jeden projekt, bardzo szkoda, bo ten wzór jest bardzo ciekawy i chciałabym go zobaczyć w różnych wersjach kolorystycznych. Może kogoś z Was zainspiruje i zrobicie swoją wersję. Bardzo jestem ciekawa, jakby on wyglądał. Koszt tego sweterka to 42 zł. Dużo mieliśmy sweterków z tym suwakiem 3/4, tak go będę nazywać, nie jestem pewna, czy to jest poprawna nazwa. I mam teraz dla Was swetry rozpinane po długości. I mam dla Was dwa swetry z pełnym suwakiem. Pierwszy z nich nazywa się Svea Zipper Cardigan. Jest autorstwa Katriny Lindhagen. Koszt wzoru to 44 zł. Jest on robiony na drutach 3,5 mm, a sugerowaną włóczką jest Rauma Finull. To jest dosyć nowy wzór, był w tym roku wydany w marcu 2025 roku. To jest taki klasyczek. Nie ma tu żadnych fajerwerków, ale myślę, że suwak czyni ten sweter po prostu bardzo praktycznym, bo wiecie, ja ogólnie bardzo lubię kardigany. Co prawda teraz dziergam swetry wkładane przez głowę, ale wydaje mi się, że kardigany są po prostu wygodniejsze na co dzień. Ale czasami chciałabym mieć właśnie po prostu bluzę, którą mogę zapiąć i dlatego też zaczęłam szukać tych swetrów na suwak. Te, które mają krótsze zamki, po prostu bardzo podobają mi się wizualnie, ale fajnie byłoby mieć taki sweter z pełnym zamkiem i myślę, że taki kiedyś też sobie zrobię, ale to być może nie tak szybko, <laughs> jakbym chciała. Musiałam odebrać telefon <laughs> i nie wiem, na czym skończyłam. Ale <laughs> wracając do swetra, o którym na pewno zaczęłam mówić, to jest to taki klasyczny, klasyczny zwyklaczek, który można zarzucić na siebie w każdym momencie. Fajny, myślę, że byłby w jakimś ciekawym kolorze, może zielonym albo żółtym. Chociaż ostatnio bardzo mi się też podoba taki królewski niebieski, tak bym go nazwała. Wydaje mi się, że w kolekcji Gabo Wool on się nazywa himalajski błękit czy coś takiego. To właśnie w takich mocnych kolorach ten kardigan bym widziała. A druga propozycja swetra na suwak to taki bardziej dopasowany kardigan, nazywa się Milano Zip Up. Wydaje mi się, że jak byłam dzieckiem, to tego typu bluzy na suwak były bardzo modne. Wydaje mi się, że moja mama miała taki fioletowy w takim liliowym kolorze, że właśnie była struktura taka ala ściągacza, on był trochę bardziej przylegający i właśnie miał pełny suwak. Wydaje mi się, że w filmach takich z lat 90. dla opowiadających o nastolatkach z Ameryki To właśnie te dziewczyny tam często mają tego typu bluzy, tylko one są takie do pępka i właśnie mają podobną strukturę jak ten kardigan. Jest on robiony na drutach 4,5 mm, próbka ma 23 oczka. Ja nie wiem, czy na drutach 4,5 mm jestem w stanie taką próbkę osiągnąć, no ale może. A włóczka sugerowana do tego wzoru to Heavy Merino od Knitting for Olive. Kurde, to 23 oczka byłoby mi ciężko uzyskać. Chociaż w sumie... A, bo to jest pewnie próbka robiona w tym ściągaczu, no to też trochę inaczej, ok. Ten wzór kosztuje około 36 zł i jest on zaprojektowany przez Idę Elvedal. W ostatnim czasie dosyć popularne są projekty z włóczki boucle. Myślę, że zaczęło się to od tych wełnianych kamizelek, bo jedną z nich wiem, że pokazywała Teti u siebie, ona nie była robiona na drutach, tylko kupowana. Potem Roxana z Knitted Moment też ma taką kamizelkę, Ola z kanału Germanic i one są dosyć popularne, po prostu te kamizelki takie, które wyglądają jak miś. Teraz też wystartował kal, albo startuje kal na kamizelkę, ona chyba się nazywa Teddy Bear. Ja też ją mam w ulubionych, bo właśnie bardzo mi się to podoba, ale nie mam na razie czasu, żeby do tego kalu dołączyć i zastanowić się właśnie, jaką włóczkę wybrać i tak dalej, więc na razie temat odpuściłam. Ale jeśli ta struktura boucle Wam się podoba, to mam dla Was dwie bluzy z suwakiem, które właśnie włóczkę o takiej strukturze wykorzystują. Pierwszy projekt nazywa się Sammal Sweater. Tak, Sammal Sweater. Kosztuje około 43 zł i dziergany jest na drutach 6 mm. Jeśli chodzi o włóczki, które są dedykowane do tego wzoru, to to jest Filcolana Arwetta i włóczka od Gepard Garn, właśnie ta misiowa, ona się chyba nawet nazywa Teddy Bear. Sweterek jest dziergany od góry, w tych atrybutach, które można znaleźć na Ravelry, jest też informacja, że zawiera wideo tutorial. Nie wiem, czy całego swetra, czy tylko jakiejś części. Być może chodzi właśnie o wszycie suwaka, ale że taka pomoc od projektantki też jest. Też jeszcze nie powiedziałam, kto go zaprojektował. Jest to sweterek autorstwa Roni Hakaleto. Pewnie część z tych nazw i nazwisk czytam niestety źle, mam nadzieję, że mi wybaczycie. A wszystkie projekty, o których teraz wspominam podczas tego filmu, podlinkuję Wam podlinkuję Wam w jednym miejscu, czyli pod filmem będzie jeden link i jeśli go otworzycie, to będą tam wszystkie projekty, o których teraz mówię. Ja też się zastanawiam, jeśli miałabym dziergać taki sweterek, to chciałabym wykorzystać tą włóczkę boucle od Dropsa. Ja nie jestem bardzo doświadczoną dziewiarką, więc na razie do tych droższych włóczek podchodzę z taką małą rezerwą, Raczej kupuję tańsze włóczki, bo one i tak mają super skład, a na początku tej mojej przygody z dzierganiem myślę, że żeby te udziergi wychodziły po prostu coraz lepsze, to trzeba tych swetrów, szalików, czapek po prostu dużo przerobić. Więc wydaje mi się, że fajnie na początku jest używać po prostu trochę tańszych materiałów. Chociaż od czasu do czasu ja też kupuję inne włóczki niż od Dropsa i wydaje mi się, że jest to taka w miarę fajna równowaga po prostu. Drugi projekt to Zipper Teddy Sweater. Bardzo mi się spodobał, pewnie jak się domyślacie, ze względu na te kontrastowe wykończenia tego sweterka. Widzę właśnie tego misia w połączeniu z jakimś fajnym zielonym albo niebieskim, czy tak jak tutaj jest w projekcie z żółtymi wykończeniami, wygląda naprawdę to świetnie. Jest on dziergany na drutach 9 mm. W projekcie jest podane 9 mm, 7 mm i 3 na wykończenia. Pewnie na te kolorowe fragmenty właśnie jest cieńsza włóczka. Projekt kosztuje 45 zł, a włóczki sugerowane są od firmy, której zupełnie nie znam. Nazywa się Pickles Milk Merino i Pickles Teddy. Bardzo mi się te połączenia podobają, właśnie brązów z jakimiś kontrastującymi kolorami. Mam też dla Was sweter męski. Jest on w pełni rozpinany na suwak, robiony pewnie żakardem, bo jest z różnymi wzorami. I bardzo przyciągnął moją uwagę, bo mimo tych stonowanych kolorów wybijają się w nim wzory i myślę, że jest to fajna alternatywa właśnie jeśli chodzi o męski sweter. Nazywa się on Harris, kosztuje 46 zł, dziergany jest drutami 4,5, 3,75 i 3,5 mm, a dedykowaną włóczką jest włóczka Hudson West Cove Forge. Nic mi to też nie mówi zupełnie, ale jeśli <laughs> jesteście zainteresowani, to jest 20 projektów na Ravelry, na stronie tego projektu właśnie i może jakąś inspirację do tego znajdziecie. Fajnie wygląda. Ja nie umiem jeszcze robić żakardu. Jest to umiejętność, której bardzo chciałabym się nauczyć, ale jeszcze trochę czeka w kolejce, bo <laughs> są też inne rzeczy, o których cały czas myślę, ale wydaje mi się, że będzie taki moment, kiedy po prostu zacznę robić ten żakard i to będzie jedna z moich <laughs> ulubionych rzeczy do dziergania. Mam też, dostałam ostatnio od babci próbkę, ale robiona mozaiką, nie żakardem. I to jest też coś, co chciałabym zrobić, odrobić ten wzór, który dostałam od niej i coś z niego wydziergać. Nie wiem, czy to będą skarpetki, czy sweter, więc czy duży projekt, czy mały projekt, ale z pewnością chciałabym to zrobić. To jest jedna próbka od babci, ale to inna.
O, mam taką. To tak, między wierszami. Babcia ma z tego kardigan i taki kremowo-czerwony. Bardzo fajnie wygląda. A to próbka to też jest próbka ze swetra. Babcia dziergała dla mojej siostry ciotecznej. Ten sweter właśnie w tym połączeniu kolorystycznym i bardzo mi się podoba. Ale wracamy do swetrów na suwak. Ostatnim swetrem, który dzisiaj mam Wam do pokazania, jest niby klasyczny sweter, ale no, wydaje się tak dobrze wykończony i ma taką ciekawą strukturę i też to, nie wiem jak to się nazywa, ale tą plisę, ten kołnierz z suwakiem, że naprawdę wydaje się bardzo ciekawy. Projekt nazywa się MIP 32 Keswick, tak go możecie znaleźć na Ravelry. On autorstwa Quail Studio. Kosztuje 23 zł i jest dziergany na drutach 4 mm, a włóczką dedykowaną jest Mode at Rowan Softest Alpaca. Ma 26 oczek w próbce. Bardzo wydaje się ciekawy, chciałabym też taki mieć. Ja wiem, że w sumie przy każdym swetrze mówię, że chciałabym go mieć, bo po prostu wszystkie one mi się podobają. Ale ten sweter właśnie fajnie wygląda w takim klasycznym kolorze. Myślę, że w też takim ciepłym odcieniu brązu, typu jakimś karmelowym, wyglądałby super, ale bardzo mi się podoba ta kremowa wersja, która jest na stronie projektu. On nie ma niestety dużo projektów, bo ma tylko 5, ale jak się w nie wejdzie, to w zasadzie nie ma żadnego zdjęcia. Nie wiem, czy to się bierze stąd, że on jest wydany był w jakiejś gazetce, ale no jest tam możliwość jego zakupu, więc wydaje mi się, że jest on normalnie dostępny i chętnie bym go wydziergała. <laughs> A, wiecie co, być może problem jest taki, że jest to sweter dziergany od dołu, a jednak widać taką tendencję, że są mało popularne po prostu, albo mniej popularne swetry dziergane od dołu niż te dziergane od góry, więc może to jest też jakiś powód. No ale w dalszym ciągu jest to tak ładny sweter, że 5 projektów i na dodatek chyba żaden nie jest skończony, to wydaje się jakaś nieodkryta perełka. Na dzisiaj to koniec moich swetrowych inspiracji. W ulubionych na Ravelry mam tych projektów jeszcze sporo, wystarczyłoby ich na kolejny odcinek, ale nie wiem, czy jest to tematyka, która Was do końca interesuje, więc jeśli jesteście ciekawi kolejnych części i kolejnych inspiracji swetrów na suwak, to zostawcie komentarz. Będę bardzo wdzięczna po prostu wiedząc, czy to jest coś, co Wam się podoba. I jeśli macie ochotę, to zasubskrybujcie mój kanał, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Cześć!